Mój stary to hardy majsterkowicz amator, hehe złota rączka. Tylko że bez złota, bo ma dwie lewe łapy, więc jedynie kupuje nałogowo różne męskie sprzęty typu wiertarki, kosiarki i tak dalej. Oczywiście nigdy nie czyta instrukcji, bo wie lepiej, więc połowę sprzętów rozpierdala pierwszego dnia, jak wtedy, gdy kupił piłę łańcuchową, żeby ściąć jedno drzewko za domem i oczywiście jej nie nasmarował, więc po pół godzinie cięcia piła spalona mocno. Kiedyś też się zajarał na kosiarkę traktorek, taką na której się jeździ, ale że ogródek mamy z pięćdziesiąt metrów kwadratowych, postanowił, że się z nią złoży ze swoim bratem, a moim wujkiem, co ma dom pięćset metrów od nas i będą na zmianę jeździli, żeby nie stała w garażu ta kosiara. Takim się obydwu spodobało, że codziennie kurwa kosili i codziennie jeden drugiemu ją zawoził do domu, więc po tygodniu już wszyscy na osiedlu mieli bekę, że mój stary ze szwagrem to patrol obywatelski, bo zapierdalali w tą i z powrotem po ulicach na kosiarce, często jeszcze w samych slipach i z browarem w łapie. Potem oczywiście się zaczął ból dupy, kto więcej jeździ, kto powinien tankować i tak dalej i zaczęli sobie kosiarkę podpierdalać. A w pewnym momencie doszło do tego, że mój ojciec na złość wujkowi jeździł kosić jakieś kurwa losowe łąki i pola, żeby tylko kosiarkę zająć. No i zresztą u nas w ogródku już nie było co kosić, bo rozjeździł wszystko do gołej ziemi. Aż zabawa się skończyła tak, że raz jak kosił na jakichś bezdrożach, to wjechał w bagno i kosiarkę wciągnęło tak, że tylko czubek fotela wystawał. I stary z jakimiś Januszami próbowali wyciągać ją liniami i kijami, oczywiście też się przy tym powpierdalali w bagno, ale się nie udało, a normalna leweta z wyciągarką tam nie mogła wjechać, bo to był środek pola, bez żadnej drogi, a za specjalistyczny podnośnik do takich akcji chcieli więcej niż warta była kosiarka, więc została tam już na zawsze. Potem wujek z ojcem nie gadali chyba przez pół roku. A mój stary oczywiście nie mógł pojąć, że to on spierdolił sprawę, tylko zaczął sobie i nam wkręcać, że wujek opon nie dopompował i przez to on nie mógł wyjechać normalnie z bagna. Kiedyś też mieliśmy zwykłą kosiarkę, to ojciec stwierdził, że będzie ją hehe konserwował. Rozkręcił, popsikał W D czterdzieści, złożył, zostało mu over nine thousand części, ale chuj, kosi. No i widocznie nie dokręcił dobrze ostrza, bo nagle jak wypierdoliło w powietrze, no kurwa jak latające noże ninja czy jakieś kseny wojowniczej księżniczki, to ojcu mało co nóg nie ucięło, poleciało do sąsiada i wbiło mu się w elewację pod samym dachem. Jak coś w domu się rozpierdoli, to też oczywiście stary się za to zabiera, bo nie da się hehe oszukać fachowcowi. Więc wszystko zostaje rozpierdolone jak było, bo ojciec nigdy nie może sobie z tym poradzić. Potem jak ojciec jest w pracy, to z matką dzwonimy po normalnego, na przykład elektryka, żeby zrobił i ojciec potrafi po miesiącu zobaczyć, że na przykład kontakt, który naprawiał, działa i wtedy jest przekonany, że to on naprawił. Z kontaktami była jeszcze dobra inba, bo ojciec znalazł w piwnicy jakiś stary śrubokręt i był przekonany, że to na pewno jest taki próbnik, czy w gniazdku jest napięcie. I przy mnie go wpakował do kontaktu i jak się okazało, to jednak był zwykły śrubokręt, bo ojciec odleciał z metr do tyłu. Ale twardo mi wkręcał, że tak to właśnie działa i żeby mi udowodnić, że ma rację, to chodził po całym domu i to wpychał do kontaktów, pomimo że prąd go cały czas raził.
Pamiętam też, jak kupił tę słynną myjkę ciśnieniową Herschera i pierwsze co zrobił, to zaczął nią myć swój samochód i to na najwyższym ciśnieniu, bo im mocniej, tym lepiej. Najlepiej, co nie? I lakier mu wszędzie poodłaził. Z opcji wodnych to jeszcze była opcja, jak zamontował w ogródku automatyczny system podlewania i go ustawił tak, że miał się o siódmej rano włączać na pół godziny, a potem wyłączać. Ale coś spierdolił, bo włączył się następnego dnia po południu, akurat jak w ogródku siedziało z dziesięć osób, bo moja matka miała urodziny i zjechała się rodzina. No i kurwa wszystkich nas ochlapało, wszystko na stole mokre i impreza tak bardzo rozjebana. Jeszcze żeby ratować sytuację, to mój stary się rzucił z gołymi rękami na tę podlewaczkę, a mi kazał biec do piwnicy odciąć wodę. Ale nie mogłem znaleźć zaworu, więc z pięć minut leżał w białej koszuli w błocie i próbował rękami zatamować wodę. Co było tym trudniejsze, że leciała z dwóch stron podlewaczki, która się w dodatku kręciła i co chwila ojciec przez to dostawał wodą po mordzie.